Michał Tuszyński dla Fansportu, witam was serdecznie, a moim i przede wszystkim waszym gościem jest Koziołek. Witam cię serdecznie.
Siemanko.
Cześć kolego. Dodam na początku, bardzo aktywny Koziołek, który w jakimś sensie przejął ten panel. Nawet tutaj rozmawialiśmy, że Koziołek dzisiaj to jest taki, kurde, słuchajcie, ostatni sprawiedliwy, bo tam się wypowiadałeś w wielu sprawach, miałeś swoje zdanie i zacznę od czegoś nietypowego. Co ty miałeś w tej butelce z kolą?
W jakiej butelce z kolą?
Tam wcześniej przed programem.
Nie miałem tam butelki, a nic, no kole.
A, bo ja tam potrafię inne miksturki robić i byłem ciekaw, czy też tam się gdzieś...
Nie, no stary, ja wiem, że ja wyglądam jak ćpun czy coś takiego, ale ja po pierwsze nie piję, a po drugie nie biorę nic. Jestem totalnie abstynentem.
Ja to bardzo popieram, słuchaj. Co cię wkurza najbardziej w glebie?
Taki przygłupi jest chyba to, że groził mi na tym Instagramie, a potem jak, że mi liścia zajebie, jak się zobaczymy i tak dalej, a jak się zobaczyliśmy, to tego nie zrobił. Jakby zrobił, to tak inaczej bym do niego podchodził, ale właśnie trochę żałuję, że mnie nie uderzył, mimo że mówił, że mnie uderzy.
Musimy ustalić ustalenia, jak to mówią, bo on tutaj przed momentem też w rozmowie ze mną mówił, że to on czekał, aż ty tego liścia mu wymierzysz, bo z jego wersji wynikało, że to ty mówiłeś, że mu tego liścia sprzedasz, a tego liścia nie było.
A.
Też zastanawiam się, kto kogo miał po prostu tym liściem zdzielić.
Nie. Gleba mi mówił, że rzeczywiście mnie uderzy. Ja powiedziałem, żeby hamował się na story na Instagramie, bo inaczej dostanie listwę, jak się zobaczymy. Ale nie, że na pewno dostanie, a on mówił, że ja dostanę na pewno, to jest różnica. No natomiast jak bardzo chcę, to mu mogę zakurwić następnym razem, jak się spotkamy gdzieś.
Dobra, to ciebie zapytam jako gościa, który no bardzo dobrze sobie radzi przed kamerą. Wiemy to od początku, jak się w tym świecie pojawiłeś, że na tych konferencjach radzi sobie doskonale, czujesz się jak ryba w wodzie. Z Glebą bywało różnie, to jest dla niego nowy świat, on nigdy nie był takim zwierzęciem medialnym, uczy się tego. Jak ty patrzysz na postępy? Jest coraz lepiej u Patryka? On tam siedzi właśnie gdzie.
No obiektywnie uważam, że tak. Że widać, że już mniej zestresowany jest przed kamerą. Dzisiaj też tak na tym face to face muszę...
Chociaż próbowałeś, o właśnie, bardzo gorący face to face, kolego, tam naprawdę były emocje.
No kurwa, bo się patrzy tak, ja nie lubię, jak tak on się tak patrzy i mówi rozjebie cię i tak dalej, mnie to odpala trochę, nie? Znaczy ja się staram być raczej spokojny, no ale już tak się, jak blisko siebie stoimy i on się tak zachowuje, to mnie to naprawdę zaczyna podgrzewać. Zresztą on też mówi, że ja się trzęsę, że się go boję, ale ja tak mam, że jak ja się denerwuję, to mi tak chodzi wszystko, nie? Od zawsze tak miałem.
Co nie jest związane z tym, że się boisz.
Nie, to nie jest wynik, znaczy to na pewno jest jakaś forma stresu, co nie, reakcji organizmu na to, no to natomiast to jest po prostu wyrzut adrenaliny i po prostu tak reaguje. Mi się wydaje, że dużo osób, które właśnie, na które działa adrenalina, ma tak, że zaczynają chodzić, gdzieś się ruszać i bardziej aktywne się stają.
Słuchaj, chciałem zapytać o twojego partnera z tego duetu na walkę, czyli o Sequento. Jak ty na to patrzysz? Jak mocne to jest ogniwo tego zestawienia, bo też patrzę na to, jak się ostatnio Skulak pokazał w walce. Wiemy, że co tu dużo mówić, to nie jest dla niego najważniejsze. On ma gdzieś inne zajawki w życiu, to jest jakiś dodatek. Po prostu zastanawiam się, czy po prostu Cała robota nie będzie spoczywała na tobie.
Nie wiem, wiesz co, ja mam takie coś, że ja nigdy nie lubiłem sportów drużynowych ze względu na to, że jak na przykład grałem w piłkę nożną, to byłem bramkarzem i jak ja coś zepsułem i mi się nie udało, to na przykład to była niby moja wina, nie? I ja na przykład nigdy nie podchodziłem tak do nikogo i nie miałem w ogóle pretensji do Przemka, że tam, nie wiem, sfaulował tego Sianosa czy coś takiego, to są emocje, on tego nie zrobił specjalnie. On też chciał wygrać, tak jak i ja chciałem wygrać. Nie udało się, to się nie udało, a w tej walce myślę, że może się okazać, że Przemek na przykład odpokutuje w pewnym stopniu, na pewno nie wobec mnie, bo ja nie mam do niego żadnych pretensji, ale może medialnie to, jak się tam ta walka po prostu kończyła, że sfaulował tego Sianosa, a mi to obojętne, jak dla mnie to albo wygramy, albo przegramy, tak jest sport.
O kurde, ważne słowa. Powiem tobie tak, gdyby to było MMA, nie, można sobie pogdybać, bo wiadomo, że wtedy ten duet, nawet jeżeli nie jest bardzo doświadczony, to te szanse ma większe. W K1 z Glebą, o którym sam powiedziałeś, bardzo słusznie pewnie, że jest jednym z najlepszych stójkowiczów w tej organizacji, co pewnie jest racją, patrząc na to, gdzie walczył, będzie ciężko.
No będzie ciężko, na pewno. Ja uważam, że jeżeli Gleba ustrzeli któregoś z nas na początku walki, to kurwa będzie mega, mega ciężko. Znaczy tam Gleba chyba ma takie podejście, bo on nawet mówił, że ty sequento jesteś na bombę, z koziołkiem trochę dłużej, ale też bez problemu. No jakby to jest jego plan, prawda? Jeżeli rzeczywiście ustrzeli sequento na początku, na przykład, nie daj Boże, no to ja uważam, że 1 na 1 z Glebą raczej dostanę w pierdol, nie? I to taki mocniejszy, jaki dostałem kiedykolwiek.
Widziałeś w ogóle jego walki? Coś na przykład z Gromdy, kiedy w 6 sekund powalił Saulo Cavallariego, byłego mistrza Glory?
Tak, widziałem, no. Ładny, ładny cios. On zamarkował wtedy lewy chyba i prawym wszedł, albo na odwrót. Nie pamiętam, ale bardzo ładny knockout. No, widziałem też jego walkę na KSW na przykład z Głowackim.
W której, nie wiem, czy zgodzisz, ale całkiem, słuchaj, możemy się nabijać z zakończenia, ale on dobrze w tej walce wyglądał.
Nie, jasne. Jasne, jasne. Wiesz co, ale ta walka mi daje dużo na przykład do tego, że myślę, że Gleba jest zawodnikiem, on jest bardzo dynamicznym zawodnikiem, jest bardzo celnym zawodnikiem, ale wydaje mi się, że nie ma najmocniejszej szczęki, jaką można mieć. Że to jest nasza szansa, tym bardziej, że przy klinczu na przykład jemu będzie bardzo ciężko jednocześnie klinczować kogoś i chronić się przed ciosami, a nam się udawało podłączać Marcina Sianosa i tam już było widać, że gdyby on tego parteru nie szukał, to w tej stójce miał naprawdę ciężko, więc jeżeli Gleba by dostał takie ciosy, jak dostał od nas Sianos w stójce, to myślę, że dla niego akurat to jest koniec walki.
Dobra, słuchaj, jeszcze tak na koniec tej rozmowy, tak troszeczkę cię, tak nie wiem, czy uciekamy z tego kadru, czy nie uciekamy.
Nie.
Chyba jest okej. Chciałem zapytać o to, co gdzieś tam zajawiłeś w trakcie tego panelu, bo gdzieś a propos fali hejtu i tego, jakie on materiały wypuszczał na Pawła, chciałem ogólnie zapytać, uważasz, że media przeginają? Żerując na jakiejś sensacji, gdzieś może jakieś podsycając afery, wyciągając jakieś złe rzeczy? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Ja myślę, że należy bardzo selektywnie podchodzić do materiałów, bo ja rozumiem nagłośnienie Jakieś afery, jeżeli ktoś naprawdę bardzo źle zrobi, tylko że w przypadku Pawła była sytuacja, gdzie on naprawdę dużo dobrego zrobił, wielu osobom pomógł i raz wyszła jakaś afera i oni się na to rzucili i nie mówili o tym, że Paweł naprawdę pomógł wielu osobom, raz się źle zachował, co by było takim obiektywnym podejściem do tej sprawy, powiedzieć o tym, ale w kontekście też tego, że robi jednak te dobre rzeczy, tylko oni się uczepili tej afery i bardzo negatywny PR Pawłowi zrobili, co zresztą widać po komentarzach w internecie, tylko że wiadomo, że tych ludzi z internetu jebać i należy się skupiać na tym, co się uważa samemu. No ja na przykład uważam, że branża komentarzy potrafi być naprawdę bardzo szkodliwa.
Dobra, słuchaj, to jest w ogóle temat na dłuższą rozmowę, ale bardzo ciekawe.
Bardzo, bardzo, tego się nie da się tego uwziąć w dwóch, trzech zdaniach, także no.
Nie, bo jak powiedziałeś o tym, że Paweł ma teraz no, taki negatywny PR, tego hejtu jest dużo, to przypominałem sobie o wielu osobach, które miały bardzo negatywny PR, mijało 6 miesięcy i było zupełnie inaczej.
Tak, no teraz to się jeszcze bardziej mi się wydaje, że przyspieszyło i ludzie to już chorągiewkami potrafią być po 2 tygodniach, a nie po 6 miesiącach.
Taki to jest świat.
Wszystko zależy od tego. Już takie rzeczy ludzie w internecie wybaczali, że już wszystko wybaczą, także. Także jak nie wiem, jak ja mam na przykład teraz negatywny, bo nawet nie wiem, bo mi się nie chce tego czytać, to wyjebane mam na to, bo i tak wiem, że przekonwertowanie ich fanów to jest tam pojechać 2 razy do schroniska, nakarmić pieski czy coś takiego i oni, no jednak dobry człowiek. No to są debile, kurwa.
No i tyle. I tą puentą, słuchajcie, kończymy. 22 dzień listopada, Gala Fame, a na tej gali pojedynek Koziołka i Sequento, którzy spróbują uwalić i pokonać, no, Stójkowicza naprawdę pełną gębą, glebę. Bardzo tobie dziękuję, powodzenia.
Dziękuję bardzo i trzymaj się, hej.
Dzięki, Koziołek, za rozmowę.